Ja mam pewne powinności wobec tej ziemi i tego miejsca. Jest to miejsce, gdzie się urodziłem i miejsce, z którego odprowadzą mnie pod krzyże, które tu stoją na końcu wsi, bo taki jest zwyczaj odprowadzania zmarłych. A liści ja tę wieś jeszcze nie wydobyłem z niepamięci, chociaż poczyniłem kiedyś tak przezornie i chwała mi za to, że zapisywałem wszelkie jakieś takie historyjki, pozornie drobne.
To spotkanie to jest 75. rocznica urodzin Jana Leończuka. Nazwaliśmy to Południca 75. urodzin, bo Jan Leończuk urodził się właśnie w południe 24 czerwca 1959 roku. Niestety nie ma go już z nami 4 lata, ale chcieliśmy właśnie dzisiejszym spotkaniem, rozmowami i premierą książki o Janie Leończuku uczcić właśnie jego pamięć i przywołać to, jakim był wielkim poetą. Nie wszyscy sobie zdają z tego sprawę, ale dopiero po śmierci odkrywa się wiersze poety, jego głębokie myśli i tak też chcemy, żeby tak się dzisiaj działo. Książka Zapiśnik Pogwarek z Janem Leończukiem to są moje notatki, to są moje zapiski rozmów z Janem, to są moje fragmenty audycji, które zostały zredagowane i które właśnie ukazują się w formie książkowej. Jest tego kilkanaście rozdziałów o różnych tematach, o poglądach Jana, o rodzinie, o aniołach, o śmierci, o przemijaniu, ilustrowane wierszami, zdjęciami Anny Worowskiej, zresztą pięknymi. Książka powstała, kiedy wracaliśmy z Mariuszem Śliwowskim, szefem wydawnictwa Prymat, i rozmawialiśmy, że dobrze byłoby uczcić jakoś pamięć Jana, bo nikt się jakoś nie kwapi ku temu. I mówię, o, może by książkę jakąś napisać o Janie. Na to Mariusz powiedział, to pisz, a ja wydam. I tak się stało. To jest książka bez pieniędzy wydana i myślę, że będzie wielką pamiątką, a jednocześnie uczczeniem tego wielkiego poety i człowieka.
To jego pragnienie w tej chwili się realizuje. Właśnie tak na zasadzie trochę przypadku, spontanicznie. Uznano, że uczczenie tego jubileuszu 75-lecia urodzin Jana właśnie tu w miejscu jego urodzin będzie takim najlepszym pomysłem, w jakim można by było tą uroczystość celebrować. I dlatego właśnie Dzisiaj tutaj mam nadzieję, że zgromadzą się ci wszyscy, którzy Jana znali, którzy z Janem pracowali, którzy byli blisko, którzy stali się też moimi przyjaciółmi również, bo wszyscy znajomi i przyjaciele Jana automatycznie stali się też moimi przyjaciółmi, dlatego będzie mi bardzo miło gościć dzisiaj tutaj w Łubnikach tych wszystkich, którzy zechcą nas swoją obecnością tutaj ubogacać, tak jak ubogacali za życia Jana jego twórczość, jego działalność, bo Jan nie mógł funkcjonować bez ludzi, Jan kochał ludzi, Jan obracał się wśród ludzi i szczególnie tutaj w Łubnikach, które stały się jego takim, można powiedzieć, centrum wszechświata niemalże. Tutaj wszystkich chętnie przyjmował, gościł.
Została Basia, małżonka, i myślę, że na jej ręce będziemy praktycznie co roku składali choćby te skromne wiązanki kwiatów, które upamiętniają tą postać wybitną. Wybitną nie tylko w wymiarze lokalnym, ale w szerszym, zdecydowanie szerszym. Jan to nie tylko twórczość literacka, to po prostu sam człowiek. Człowiek serce, człowiek, który dla każdego miał dobre słowo, znalazł dla każdego czas. I dzięki takim akurat osobom jak Jan, myślę, że możemy czuć to człowieczeństwo, lepiej funkcjonować w tej naszej społeczności lokalnej. I myślę, że należy powiedzieć wprost. Dziękujemy, Janie, za to, że byłeś z nami. Szczycimy się tym, że jesteś mieszkańcem naszej gminy. Stąd pochodzą twoje korzenie i nie zapomnimy o tobie.
Ja tę ziemię szanowałem i szanuję nadal. Martwię się to, że teraz, kiedy mi został odjęty wzrok, ja po prostu nie mogę już dalej, ale myślę, że może jeszcze się uda innym odnaleźć tę historię.
Jan był osobą, której bardzo zależało na naszej gminie. I w związku z tym często wspierał mnie w działaniach na rzecz gminy Zabłudów. Zawsze badał tą historię, tak mu zależało, żeby to zapisać, żeby prawda historyczna. I powtarzał: pilnuj tego, pilnuj, żeby prawda historyczna została zapisana. To, co jest na papierze, przetrwa wieki. Kiedy przyjeżdżałam do Łubnik, zawsze było tak przyjemnie.
Rozmowa się toczyła o wszystkim i o niczym, o sprawach ważnych i mniej ważnych. I zawsze spotykałam się tutaj z taką ogromną życzliwością. Widziałam dobroć Jana, jak mu na wszystkim zależało dookoła, co się wokół niego działo. Na rodzinie, na małżonce, na naszej gminie, na kulturze, na jego pracy w książnicy. I chyba na końcu była dopiero ta jego twórczość, którą próbował wydawać i wydawał. I ta skromność, ogromna skromność Jana.
Byłam studentką Jana Leończuka, pan magister Jan Leończuk od 1976 roku był akurat opiekunem naszego roku polonistyki, także poznaliśmy się w tym czasie. Później zaczęłam też działalność w szkole naukowym folklorystów, które właśnie było pod opieką Jana Leończuka. Poznałam też Basię, jego przyszłą żonę, i tak ta przyjaźń trwała aż do śmierci Jana. Bardzo mi go brakuje. Jest to osoba, która niewątpliwie odegrała w moim życiu bardzo dużą rolę, w moim życiu zawodowym, ale także w moim życiu osobistym, ponieważ Jan i jego świat wartości, to czego nas nauczył, były dla nas jako młodych studentów bardzo ważne. Miłość ojczyzny, religia, przyjaźń, to były te wartości, które w tych czasach ponurego komunizmu były ważne i Jan te czasy rozświetlał.
I gdziekolwiek się dało, tam próbowałem zajrzeć, bo to było ogromnie ważne, żeby ta historia nie zamilkła na zawsze, bo można różne stwarzać historie, później opowiadać, które niewiele mają wspólnego z prawdą.